From it was born a nameless fire. You are traveling through another dimension. Bear witness to wonders beyond imagination. By
<clears throat> Witam wszystkich. Wczoraj nie nagrywałem, gdyż miałem małe problemy techniczne z kartą graficzną, ale już zostało opanowane, więc dzisiaj zaczniemy filmikiem z Reventialu. Na Concordii nie będę grał, nie podobał mi się ten serwer. Revential jest bardziej trochę przypadł mi do gustu. Może na początku powiem tyle, że jeszcze dzisiaj Shadow Warrior nagram, a wrzucę tylko filmik z, z Reventialu. Jak widać, mam lodowego lewka, bo bracie też mi się mi dał, żeby mi się lepiej ekspiło. Pokażę może, co tam jest u handlarzy przy okazji. O, podstawowa plus cztery. Za pięćset. Nie. Tu pewnie też będą podstawowe rzeczy. Ech. Oczywiście W P K sobie zrobimy. Let's play ze StarCrafta jeszcze, znaczy let's play gier z multi ze StarCrafta jeszcze nie będzie, gdyż czekam na intro. Co tu mamy ciekawego?
Pełno bao bao. Handlarka. No, jak widać nie ma nic konkretnego takiego. No bo w końcu to jest serwer hard. Pelerynki po dwadzieścia k. No jeszcze mnie nie stać. Chociaż przypauzowało mi się. Dokupię sobie sto pelerynek. Quest jakiś. Hmm. A, dziewięć psów. Dobra. Twoje mikstury mi są tak potrzebne, że... Zrobimy sobie tego biologa. Hmm. Tam było gło... Aha, skille wezwanie. Jak widać są ciekawe te... Wszystko wostrze na początku. No, muszę tak z okienkiem. I sobie bijemy. O, jak miło. Wzmocnienie nam poszło. O, zielona. Wzmocnienie sobie weźmiemy na buty. O, jak miło. A to drugie. Pokrzywy. Głodne niebieskie alfa wilki. Też gdzieś tu powinny być. W pobliżu. O, mamy pierwsze trzy. Pierwsze trzy sztuki. Musiałem... Na nowo mam zainstalowanego Vegasa, więc... O, sztabka sto ka. Nice. Nie pogniewam się. Sztab. Yy, teraz już dajemy wszystko w inta. Oddamy. To niech sobie to, bo może nie przyjmie to.
Aha. No, chyba mi właśnie coś wspomina, że questy od biologa są zbugowane. No to w takim razie będziemy ekspić. A, no tutaj, na niedźwiadkach. Jak weźmiemy sobie ze dwa spoty. Tak, żeby wbić dziesiąty, skrzynię otworzyć. O. Mamy już ten dziesiąty ma. O, więcej pelerynek. Może być. A, myślę, że pójdziemy już od razu na dzikusy. Będzie szybciej. Tutaj. O, to chyba można połączyć. Będziemy szybko atakować. Zobaczymy, może to będzie bestialski ten łucznik. O, jest nawet. Sobie go zabijemy. Ojej. O, no tak będzie o wiele szybciej. O, ale no nie mamy, ale to nic. A, tu ktoś sobie bije. Zobaczymy tutaj. Użyjemy sobie. Tu też ktoś bije. Tu też. Zmienimy kanał. Gdzie tu jest? Zmień kanał. O, fajna zmiana.
No, jak było widać, tam patrzyłem temperaturę podzespołów, gdyż wczoraj mi się grafika grzała. No to teraz jedziemy z koksem. O, chyba tyle. Aha, jeszcze muszę sobie yy, nowszą wersję Actiona zainstalować, żebym wiedział, ile czasu już się nagrywa. Zawsze to jest ta wiedza. Bo tak to trochę na pałę nagrywam, że tak powiem. Mamy już dwunasty level. Myślę, że osiemnasty dobiję i zakończę odcinek. Będzie tak najlepiej to wyglądało. I pójdę nagrywać Shadow Warrior. A, a to w międzyczasie będę renderował. Mm. Tego już tak dziada. No, czternasty, nie tak źle. Bijemy. Te skrzynie mogłyby padać częściej. Chociaż nie, od dwudziestego piątego chyba mają. Nie padają. No. To jeszcze. No tak, nie dziwię się, żeby botów nie było. No, dwie zmianki już. No, no jakoś idzie na tym serwerze. Nie ma tragedii, na pewno. A to wbije dwudziesty i żeby skrzynię ucia już otworzyć.
O, jak dobrze pójdzie, to może za miesiąc już będzie FIFA. Ale nie obiecuję nic. Z obiecywania to różnie wychodzą rzeczy. Pozdrawiam cię, bracie, ale chwilowo nagrywam. Więc musisz poczekać, aż wbiję odpowiedni level i zakończę nagrywanie. Bo samo się nie nagra. I jeszcze raz dziękuję za lewka lodowego. Bardzo pomocny. Bez niego mi się męczył. Mamy siedemnasty level up już. Więc jest dobrze. Nie wiem, czy opłaca się robić z tych ksiąg questy. Nie mam pojęcia, tak szczerze. Osiągnięcie jakieś. A, to tu mamy. Aha, tak przełączymy. I bijamy dalej. O, początki są monotonne. Ale to jak na każdym serwerze. Tym bardziej na hardzie. O, zbroja na osiemnaście. Będzie ulepszanie. Kolejna zmianka wpadła, trzecia już. Więc jest dobrze. Myślę, że drop zmianek do, do, dopasowany jest. O, kolejna sztabka, sto ka. No, tego nie chciałem. Teraz czy wejdzie ostrze na M? E, gdzie to? Trzeba będzie zresetować. Dobrze, to widzimy się w następnym odcinku. Prawdopodobnie jutro. Wieczorem, bo będę do szesnastej będę w szkole. Żegnam i pozdro.